Dzień dobry, nazywam się Michał Chmielewski, jestem absolwentem Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu, gdzie uzyskałem tytuł magistra fizjoterapii. Ukończyłem ścieżkę specjalizacyjną z fizjoterapii w sporcie oraz specjalizację z odnowy biologicznej. Na co dzień pracuję z pacjentami, którzy zmagają się z problemami bólowymi oraz różnego rodzaju trudnościami funkcjonalnymi, a także z pacjentami, którzy są w trakcie i po okresie walki z chorobą nowotworową. Leczenie onkologiczne zawsze stanowi pewne wyzwanie ze względu na różnorodność czynników, które wpływają na powrót do zdrowia. Biorąc udział w tych badaniach, przyczyniamy się do rozwoju skutecznych metod leczenia i wspomagania leczenia osób chorujących na nowotwory krwi. Pomysłodawcą projektu był założyciel Instytutu Rehabilitacji Medycznej i Sportowej oraz Fundacji Active Recovery świętej pamięci Piotr Bursiewicz, rehabilitant i trener kadry narodowej lekkoatletyki. Kiedy zdiagnozowano u Piotra białaczkę, potraktował to nie jako wyrok, a raczej jako wielkie wyzwanie. I przez cały okres hospitalizacji stosował autoterapię w postaci różnego rodzaju ćwiczeń rehabilitacyjnych, w czym miałem okazję i przyjemność go wspomagać.
Dzięki autorehabilitacji Piotr miał znacznie lepsze samopoczucie i stosował znacząco mniej leków przeciwbólowych w porównaniu do większości pacjentów. Zaangażowanie w ćwiczenia spowodowało, że przeszczep szpiku szybko się przyjął, a pobyt Piotra w szpitalu znacząco się skrócił. Jednocześnie Piotr zaobserwował u siebie mniejszą ilość dolegliwości poprzeszczepowych, takich jak bóle i zawroty głowy, bóle mięśni, stawów czy zaburzenia równowagi. A to wszystko sprzyjało szybszemu odzyskaniu samodzielności. Ponieważ wspierałem Piotra w tych wszystkich działaniach, zapoczątkowało to moje doświadczenie z rehabilitacją onkologiczną.
Jednocześnie dzięki temu, że pojawiły się zaskakująco dobre wyniki owych działań, powstał pomysł, aby przeprowadzić badania, dzięki którym ustalimy, jakie konkretne działania będą w stanie przyspieszyć i poprawić jakość tego leczenia u pacjentów hematoonkologicznych.
I to właśnie Państwo, pacjenci, jesteście w tym projekcie najważniejsi, ponieważ dzięki czynnemu zaangażowaniu będziemy mogli dokonać przełomu w walce z nowotworami krwi.
Badania, w jakich biorą Państwo udział, jest to projekt pilotażowy, który będzie składał się z czterech części. Pierwsza część, część cardio, dotyczy treningu wytrzymałościowego z użyciem rotora. Druga część, pulmonologiczna, dotyczy treningu układu oddechowego.
Trzecia część, neuro, jest to trening układu nerwowego. I ostatnia, czwarta część, limfa, dotyczy ćwiczeń pobudzających układ limfatyczny. W tym filmie przeprowadzę Państwa przez część cardio dotyczącą treningu wytrzymałościowego z użyciem rotora. Na początek najważniejsze odpowiedzieć w ogóle na pytanie, dlaczego warto ćwiczyć. Jesteśmy stworzeni do ruchu i ruch jest najlepszym sprzymierzeńcem utrzymania i powrotu do zdrowia, niezależnie od tego, czy jesteśmy w trakcie walki z chorobą, czy jesteśmy zdrowi. Według najnowszych wytycznych każdy okres walki z nowotworem jest wskazaniem do aktywności fizycznej ze względu na szerokie spektrum jej działania. I do takich korzyści możemy zaliczyć między innymi lepsze samopoczucie, zmniejszenie zmęczenia na co dzień i więcej energii, zmniejszenie lęku, niepokoju czy depresji, poprawę odporności, poprawę ruchu stawowego oraz odżywienia stawów, przeciwdziałanie obrzękom, a także utrzymanie i poprawę sprawności ogólnej. Podsumowując, celem ćwiczeń jest przyspieszenie, utrzymanie i usprawnianie powrotu do zdrowia przez stymulowanie naturalnych zasobów organizmu. Krótko mówiąc, aktywny organizm ma siłę do walki z chorobą. Ćwiczenia powinno wykonywać się codziennie, stosując się do wytycznych, które za chwilę omówię. Docelowy trening to ciągłe ćwiczenie przez czterdzieści minut raz dziennie przez siedem dni w tygodniu w trakcie całego okresu hospitalizacji. Trening będzie aerobowy, inaczej mówiąc wytrzymałościowy, czyli taki, który uruchamia tlenowe procesy przemiany materii. Jest to forma ćwiczenia, która w niskim stopniu obciąża organizm. Na początek najważniejsze, czyli zasady bezpieczeństwa. Kiedy tylko wystąpi jakaś niepożądana reakcja, przestań ćwiczyć. Do niepożądanych reakcji zaliczamy nagły ostry ból w ciele, ból w klatce piersiowej, duszność, bóle i zawroty głowy, uczucie zasłabnięcia bądź nudności. Mimo trwania wysiłku tętno lub ciśnienie zacznie nagle spadać oraz mimo trwania wysiłku tętno lub ciśnienie nagle zacznie wzrastać. Jeśli chodzi o obciążenie treningowe, trening wykonuj przy wartości tętna na poziomie sześćdziesiąt procent Twojego tętna maksymalnego. Jest to wartość, która zostanie obliczona na podstawie sześciominutowego testu korytarzowego. Pamiętaj, aby obroty na rotorze wykonywać powoli i obserwować stopniowe zmiany tętna. Jak w każdej aktywności, organizm potrzebuje czasu na adaptację, dlatego początkowy okres będzie służył przystosowaniu się do ćwiczenia przez stopniowe wydłużenie czasu treningu. Pierwszego dnia zacznij od pięciu minut ciągłej jazdy, następnie wydłużaj czas o pięć minut co trzy dni w zależności od Twoich możliwości, aż do osiągnięcia czterdziestu minut ciągłej jazdy dziennie.
Jak oddychać? W trakcie ćwiczenia staraj się oddychać przez nos, spokojnie, rytmicznie. W miarę trwania ćwiczenia oddech naturalnie się pogłębi i przyspieszy. Oddech przez nos powoduje, że powietrze jest ogrzane, nawilżone i oczyszczone. Przed przystąpieniem do aktywności przygotuj wodę i postaw ją w odległości dogodnej od miejsca treningu, aby bez problemu w trakcie ćwiczenia się nawodnić. Pamiętaj, to jest bardzo ważne.